Dzieciom Zamojszczyzny. Najmniejsi rycerze ojczyzny, jak ziemniaki przesortowane, nieszczęsne dzieci Zamojszczyzny, oderwane od piersi nieprzytomnych z bólu matek, zbierane w betach w wozy drabiniaste, jeszcze żywe, płaczące, zrzucano w wielkie doły gliniaste, nakarmione zatruto owsianko, umierające w kale i w gorączce, wywiezione z matkami pod Warszawę, gdzie ścigał ich głód i propaganda niemiecka, że trzeba ich tępić, bo to nieroby i wszelka swołocz sowiecka. Uznane za domieszko krwi żydowskiej lub cygańskiej, spalono w piecach Oświęcimia, a te 14-15-letnie postawiono w Niemczech przy maszynach. Jeszcze inne za robotników rolnych policzone zostały, by Niemcom nasiedlonym gęsi, świnie i krowy pasały. Najlepiej miały te, co ich za Niemców uznano. Te nakarmione, ubrane, w głąb Rzeszy przesiedlano. Dzisiaj, choć są Niemcami, czasem na dnie pamięci zjawia się mała chatka, kołyska na biegunach i słowo zapomniane, a dziwnie znane matka. Niewielka nas przy życiu, garstka już pozostała, żeby o strasznej wojnie światu świadectwo dała.
O, świetne to jest.
Jać.